Czarno-białe.
Tak.
No dobra.
To jest mój telefon, który zaczarował całe
Ja w środku może. Ja jestem respiratorem.
Chciałem teraz ten telefon włożyć do tego balona.
Mój telefon. Wiesz, on jest drogi.
Wiem, nic się nie stanie, nie martw się.
Dobra.
Zrobię go trzy razy. Trzy razy uderzę balonem w telefon. Raz, dwa.
<laughs> Ja.
Odbiwa, ale dzisiaj
To było dobre. To, to było... To, to było...
Niech odwróci balon.
To...
A, okej, okej, widziałam, widziałam.
Ale słuchaj, nie wiesz, co jest najlepsze? Że on jest cały czas w środku.
Okej, dobra.
A,
O.
znam, znam, znam. Dobrze, fajnie, ale...
Szeli, dla ciebie to za mało, ja wiem.
Słuchaj, e, przywiozłem dla ciebie magiczny travel box.
Dla mnie. Wydaje mi się, że jest na tyle stary, że na pewno powstał on wtedy, zanim mnie poznałem.
Mógłbyś zerknąć, czy coś w środku? Włożyć rękę, żeby nie było.
No.
Podejdź bliżej, żeby nie było, czy coś w środku jest.
Nic nie ma w środku.
Dobra, zamykamy go i słuchaj, teraz mógłbyś zaczarować tą magiczną różdżkę, którą ci zaczarowałem na początku.
No. Avada Kedavra.
<laughs> Ja.
Ale wiesz co, mordeczko?
Słucham.
Ty czasem nie obróciłeś tej skrzynki do góry nogami? A pokaż mi ją, a otwórz mi ją. No kurwa. Odwrócił moją uwagę, nie zauważyłem kiedy to.
Okej.
Dobrze.
Słuchaj, mam parę kart.
No. Dobre to było. Fajnie. Sztuczka, mecha sztuczka mechaniczna.
Udało mu się. No, sztuczka mechaniczna.
E, słuchaj, bardzo cię proszę, wybierz sobie jedną kartę, pokaż ją do kamery.
Obiektyw tutaj mi się wkrynia.
Jest w kamerze.
Mhm. Jest.
Jest.
Mógłbyś ją włożyć mniej więcej w to miejsce, z którego włożyłeś? Mniej więcej. Pamiętasz tą kartę? Jesteś pewny?
Tak?
Tylko zapamiętaj ją, bo to jest ważne bardzo.
No. No.
I słuchaj. Zaraz ja muszę te karty. Będę pokazywał karty i je rzucał. Jeżeli, jeżeli rzucę twoją kartę, bardzo cię proszę, zakryj ją dwoma dłońmi i ją trzymaj bardzo mocno. Jeżeli tylko i wyłącznie wyrzucę twoją kartę.
Jeszcze nie było?
A to policzyłeś sobie? Była.
To zakryj ją.
No.
Kurde, dobra, trzymasz ją?
No.
Możesz ją wziąć teraz?
O kurwa.
Możesz odsłonić kartę, co ją trzymałeś?
Ja.
Ej, to było dobre.
To już jest za, to już jest za mocne.
To, to było dobre.
To już jest za mocne.
Pierwsza sztuczka, która kurwa była dobra.
To jest za mocne już.
Ej, bo ja ją złapałem kurwa, tą kartę.
Za mocne jest już.
Widziałeś to?
Widziałem, to już za mocne było.
To było dobre. To ci powiem, ci wyszło. Tamte tak średnio, ale to kurwa ci wyszło.
Bierz sobie jedną kartę.
To ci wyszło.
Pokaż ją do kamery. Wkładaj na górę ją.
Do góry?
No. Tak, bardzo karty. Karty. Niech leży. Czy to była ta karta?
Nie.
Ta karta?
Nie.
A ta karta?
Ale wiesz co? Powiem...
A jakaś z tych trzech, co przełożyłem?
Nie, ale wiesz co?
Daj, daj mi dokończyć, zaraz ci się to wypowiem. Słuchaj, zostały trzy karty.
No.
Jeszcze raz te trzy karty sprawdzimy. Czy to była ta karta?
Nie.
Ta karta?
Nie.
To nie było as?
Nie.
A ta?
Nie.
Jaka była?
Nie, tam to leży.
Ta co leży. Bo widziałem, jak spadała.
No nie, mordo, patrz, patrz co się dzieje. Jak mi się wydaje, że to była ta karta.
O kurwa!
Ja.
Ej! Widziałeś to?
Jak to zrobiłeś?
Nie, nie wiem, <laughs> nie wiem.
Widziałeś to?
Nie wiem, powiem ci, że za...
Kurwa, ja myślałem, że to była ta, co leży na ziemi.
Za mocne to było.
Bo ona tak leciała i zobaczyłem, wiesz, kątem oka, że to jest krajc, nie? Czy kulka. A mogę ją podnieść z ziemi, czy nic?
Ja mam cztery asy, cztery króle i ty masz asa. I zobacz, czy są takie same kolorami.
Pokaż mi to króle. No.
Tak, to strzeli.
No, słuchaj. Mamy cztery króle i bardzo cię proszę, ja ci dam jedną kartę, a ty mi dasz jednego asa. Możesz mi dać asa, a ja ci dam króla jednego. Mogę jednego asa od ciebie? Nie króla, asa.
A kurwa, co? Co ty kurwa myślisz?
Szeli chciał namieszać.
Co to ja jestem, chłopie? Amatorka kurwa kwaśnej wiśni?
No nie, ty się łapanki jesteś. Słuchaj, jakie miałem karty?
Miałeś yy, trzy króle, cztery króle miałeś, no.
Teraz są cztery asy nagle, nie?
No dobra, bo zmieniłem, bo w trakcie jak, ja, jak to wszystko robiłeś, to sobie wymieniłeś te karty.
Gdzie, gdzie, kiedy?
No przed chwilą, masz jakieś...
No to jeszcze raz zrób. Tak, przy goło, teraz, teraz.
No.
Bierz jedną kartę, daj mi króla. Możesz kliknąć na te karty? I co? Już są cztery króle, no. Zobaczcie sami.
Nie no, teraz te. Dobra, spoko.
Za...
Nie, one są jakieś podwójne chyba.
Jak podwójne? Przecież każdy, jeszcze one stracą te karty wszystkie. A to tutaj dużo tego. I dała mi książkę. I teraz słuchaj, cztery trzy pierwsze karty sprawdzimy.
Nie daje się kurwa nabrać.
Daj mi może postawić dłoń. Czujesz jakąś chemię, przystało mi?
To była siódemka, żeby nie było. Chodź bliżej tutaj. Druga z kart, jaką ci pokażę, to dwójka. Dwójka powinna być lżejsza o wiele. Czy jest lżejsza, jak na dwójkę przystało?
No.
To była dwójka.
Nie jestem w stanie ci określić, wiesz, tej wagi.
No i ostatnią z kart to trójka. No trójka powinna być troszeczkę cięższa.
Daj mu z
Czy jest?
No.
ciężarem.
No.
To była trójka też, żeby nie było. I słuchaj, teraz ostatnią z kart, jaką ci dam, to damę, tą właśnie cięższą. Nie wiem, czy teraz rękę, czy jest tą damę mniej więcej, jak na damę przystało.
No.
Mógłbyś teraz huknąć na tą kartę?
Nie będę chował.
A dmuchnąć?
No.
Słuchaj, i teraz za pomocą użyłeś ma, e, takiej magii, że dmuchnąłeś i ten cały atrament, który na tej damie był, się rozpuszcza, a jak atrament na damie się rozpuszcza, to na karcie nie ma już nic.
Ostro. Szeli, pokaż. O nie, nie zdążyłeś, kurde, na story.
Ja. To było dobre.
Wstawiałem do góry. Od stroną, żebym ja ją widział też na kartę.
No?
Mhm.
To się będzie widział.
No tak.
Po chuj tak.
Czemu nie? Dziesiątka wziąłeś, tak? To jest twoja karta. I słuchaj, teraz tą kartą zrobię coś niesamowitego. Tą kartę odwrócimy i mam długopis. Możesz zobaczyć, czy nie jest jakiś podstawiony. Bo nieraz ktoś mówi, o, podstawiony długopis miałeś czy coś.
Normalnie, nie?
No i słuchaj, biorę ten długopis teraz.
W miarę.
Dziesiątkę biorę. Zobacz, co się dzieje. I słuchaj, mo mo mogę ci teraz dać tą dziesiątkę? Tak samo chcę, żebyś spróbował. Teraz tą dziesiątkę weź wystaw dłoń, wystaw dłoń.
Ale ja widzę, mordo, że tu jest...
Wystaw dłoń, wystaw dłoń bardzo cię proszę, słuchaj.
<laughs> Ja jestem jebanym rozkminiatorem, wiesz co chodzi, nie?
Tą dziesiątkę ci teraz daję.
Mordo, nie chcę ci pierdolić filmiku. <laughs> No nie da rady, nie da rady. Ale moje oko dostrzegło, kurwa, zrobioną dziurę dziurkaczem. Yy, no nie, w tamtej innej.
Ale w tej dziesiątce? Jesteś pewny, to dlaczego przeszła przez środek? <laughs> No kolego, no to sorry. A no zobacz.
Ale ma drugi długopis, jest inny może.